Jesteśmy w sezonie grypowym. Na ten sezon grypowy nałożyła się też sytuacja międzynarodowa związana z koronawirusem, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby nie panikować, żeby zachować spokój. Istotne jest zachowanie codziennej higieny, dlatego też my zachęcamy chociażby do mycia rąk. Na to wskazują wszyscy lekarze i całe środowisko medyczne. W Urzędzie Miasta od dzisiaj pojawią się specjalne dozowniki do dezynfekcji rąk w tych miejscach, gdzie są obsługiwani interesanci. Zachęcamy do korzystania z nich. Zachęcam też innych przedsiębiorców czy też inne instytucje publiczne do tego, żeby takie dozowniki zakupić i żeby można było z nich korzystać, bo na pewno to jest i kwestia zapewnienia takiej codziennej higieny, ale też ewentualne zabezpieczenie przed roznoszeniem wirusów, nie tylko koronawirusa, bo przecież wszyscy jesteśmy świadomi tego, że w tym okresie jesienno-zimowym mamy dużo więcej zachorowań na grypę i też w skali całego kraju mamy więcej zgonów właśnie z powodu grypy. Więc istotna jest codzienna higiena, ale istotne jest zachowanie spokoju i nie panikowanie.
I jeszcze proszę powiedzieć, gdzie takie dozowniki się pojawią, ile ich będzie?
Takie dozowniki pojawią się w dwóch budynkach Urzędu Miasta, tam gdzie są obsługiwani interesanci, czyli na biurze obsługi interesanta, też przy Urzędzie Stanu Cywilnego, w dwóch sekretariatach, które znajdują się w dwóch budynkach Urzędu Miasta. Będziemy też zachęcać nasze jednostki podległe do tego, żeby również dokonały takich zakupów i umożliwiły interesantom korzystanie z tych dozowników przy realizacji codziennych zadań służbowych ze strony urzędników.